Kolejny dzień prac przy Ursusie. Jednak się okazało, że trzeba było śrubę przeciąć w ogóle. Piotr tu przeciął podczas mojej absencji. Mówi, że nie ma co. A ja już tutaj zorganizowałem nówki. Nawet trochę z twardszej stali, dziesięć kropka dziewięć. Fabryka śrub zrobiła piękne śruby. czternaście razy sto siedemdziesiąt pięć. Sprzęt jest zamontowany. Teraz będę go mył i rozbierał. Wymienimy też tutaj ten uszczelniacz. To wszystko umyjemy ładnie. I tutaj też ciągnik cały się umyje, żeby tutaj było ładne dojście do wszystkiego. Trzeba tu będzie wyskrobać te wszystkie smary, tu wyczyścić wszystkie te czorty, co tu są. Po umyciu wygląda to mniej więcej tak. Teraz sobie zaznaczę względem tego, tej śruby, tutaj jakąś kreseczkę, że to jest, tutaj ma być wszystko połączone. Ciężko to było umyć, ale się trochę umyło. Trochę trzeba było skrobaczkiem, trochę trzeba było gorącą wodą, pod ciśnieniem, ale jest ładnie. Teraz można to porozkręcać. Tutaj sobie zaznaczyłem nawiercone, nawiercone, a tu jest X, musiałem naszlifować, bo to jest bardzo twarda ta część. W tej się nie da wywiercić nic. Dlatego ona też nie koroduje, jest zupełnie inny stop. Teraz odkręcę te dwie śruby i spróbuję tutaj zwalić te wszystkie y, części, które mi tutaj y, utrudniają dojście do tego zimmeringu. Tu są takie śruby. Widać, jak pięknie spadło. Od razu odpadło, nawet nie trzeba było czekać. Jeszcze tą część, tej zęb-, tą zębatkę też zdejmę. Ale że to tak spadło, to aż podziwiać. Wszystko trzeba będzie umyć. Z tego czarnego, starego oleju. Taka podkładka z ząbkiem. I chyba teraz już to zejdzie. Chyba. To zeszło. Teraz to trzeba rozebrać. Tu jeszcze jest jakaś taka podkładeczka, jedna. Druga, one chyba regulują luz na łożyskach. Są dwie.
Tak mi się wydaje. No i teraz można to chyba wyjąć już. W trzech częściach, w czterech, w pięciu. Teraz będę wymieniał ten Simmering. To jest sto trzydzieści, sto sześćdziesiąt, piętnaście. Stary trzeba jakoś wyjąć, żeby później nowy włożyć.
Gdzie masz rozerwałem? Gdzie ją rozerwałeś?
Cześć Piotr.
Cześć Bartek, jak tam robota idzie?
No, bardzo ciężko.
No to będziesz musiał to zmienić, to się nie nadaje.
Będzie ciekłe, nie?
No chcesz, to ryzykuj.
No ale nie będę ryzykował.
Jeżeli, no właśnie, <laughs> ryzyko jest zbyt duże w stosunku do ucieknięcia. Ja bym to, to trzeba wymienić, bo to gdzieś się podwinie.
Co prawda ona pękła, pękła u góry, z tego co widzę, bo tu jest korek wlewowy.
No tak, ale będzie się sączyć już. To tak jest, wiesz, za duże ryzyko, ja bym powiedział. Bo mi się podwinie, skąd wiesz, że na przykład się nie rozstawi, o tak na przykład, nie? O, gdzieś tam coś się stąd.
No teraz to już się cuda mogą robić.
Co?
Teraz to się mogą robić cuda.
No właśnie, to jest za zbyt mały koszt, no ile ta usterka kosztuje? Dwa złote, pięć?
Nie, no pewnie więcej, bo to jest duże. Zobacz, tutaj tak, Simmering wymieniony. Jest nowy, założony, czerwony, czyli silikonowy.
Dobry. A ten też był miękki jeszcze był dobry, ale on miał tu pokaż, miał wargę, wargę pod tarczą.
Ale to stary, nie?
No.
Znaczy przy rozbieraniu sprężynka wypadła, ale to już mi... Przy rozbieraniu w ogóle tam jeszcze, na myjce, nie?
No. No.
Tu też jest Simmering wymieniony.
No to bardzo dobrze, poskładasz i będzie elegancko.
Już miałem skręcić to.
No właśnie, ale zapomniałeś kamienia tego, tak? Ty, to.
Tak.
Zapomniałeś, no widzisz.
No bo patrzę, później góra się coś lekko kręci.
No mogłeś właśnie złożyć i to by chodziło. <laughs> Mógłbyś, to byłby traktor, który się ciąga wtedy po prostu.
A były już takie przypadki, że złożyłeś wszystko, wsiadasz i nie jedzie?
Nie, nie, nie było, ale takiego nie było, ale tak, no jak się pokręca, się nie kręci, no to wtedy daje do myślenia, coś jest nie tak, nie?
To się... To miałem sobie przed deszczem w, ka- w kabinie szybko schowane. Gdyby wszystko leżało tu, to bym widział, czy już wszystko.
No. No.
Teraz trzeba będzie wyjąć tutaj szczęki hamulcowe. Znaczy nie szczęki. Ten rozpierak. Tarczę, tamten Simmering też wymienić. Tu jeszcze chciałem trochę poczyścić trochę. I cały ten mechanizm, mechani-, mechanizm ze sworzniami wyjmę od hamulca ręcznego. I to ładnie wszystko wyczyszczę. Tu zacząłem już skrobaczkiem czyścić. No szkoda, że tu nie ma jak podejść z myjką. To by myjką to wszystko ładnie umył, a tak trzeba niestety tutaj takimi metodami szczoteczka to czyścić. To jakaś nakrętka taka jest świecąca. Już widać, ktoś zapunktowywał, ktoś to rozbierał nawet. Tutaj tej poduszki nie odkręcam, bo ona się, widzę, trzyma dobrze.
Już jedno jabłko jest przespawane. Teraz będzie drugie jeszcze. Będzie ładnie, jak to będzie zespawane drugie jeszcze też. No i nastała noc, można powiedzieć. Ursus sobie schnie. Tutaj pomyłem wszystko, co mogłem. Co prawda nie wodą, ale nitrem. Tu jeszcze jedna końcóweczka będzie do wymiany ta. No jutro będę może coś składał, jak się coś uda wytoczyć. No niestety uszczelka pękła. Nie złożyłem zwolnicy. Ale tutaj materiały do toczenia są przygotowane.